Cześć. Minął tydzień. Jestem ponownie w Nadleśnictwie Koszęcin. Zostawiłem tu tydzień temu dwie kamery. W tym tygodniu chciałem dostawić jeszcze dwie inne. Jednak po wczorajszych nagraniach muflonów plany się zmieniły. Możliwe, że zabiorę te, jeśli nic ciekawego nie nagrały. Interesują mnie głównie byki. Jeśli żadnych byków nie zarejestrowały, tylko jakieś tam dziki lisy, to je stąd zabieram. Nie będę jeździł 70 km, bo dziki to sobie nagrywam u siebie znacznie bliżej. Także zobaczymy, co nagrały i albo je zabierzemy, albo je zostawimy. Widzimy się przy kamerach. Jak wyjeżdżałem z domu, świeciło piękne słoneczko. Trochę żałowałem, że nie wziąłem drona, a teraz nie żałuję, bo tutaj pogoda jest zupełnie inna. Wieje, możliwe, że zaraz zacznie padać. Także jest okropnie. I widzę, że jeszcze grzyby rosną na obrzeżach, jak idę. Maślaczki ciągle wychodzą. Maślaki ciągle rosną. Tutaj mamy kolejnego. Już parę minąłem po drodze. Żona z synem wzięli kobiałkę po truskawkach. Może parę sztuk znajdą. To zostawimy babci na sos. W tym samym miejscu co tydzień temu przy ścieżce. Tutaj jeden. Tutaj drugi. Tutaj ładny trzeci za listkiem. Także dam znać żonie i synowi. To je zbiorą. Tutaj takie maleństwo wychodzi. Także grzybki jeszcze rosną. Tutaj kolejny. Tutaj we wrzosach się schował. Tutaj jaki piękny, patrzcie. Prawie bym nadepnął. Tam widzę następne. Dobra, ja nie mam czasu, oni to zbiorą. Ja lecę do kamer, a potem wam to pokażę. Schodzę ze ścieżki, wchodzę do lasu. Zaraz sobie zobaczę na nawigacji, gdzie dokładnie mam te kamery. Może znajdzie się jakiegoś grzyba po drodze.
No i grzybek się znalazł po chwili. Podgrzybek. Taki z jakąś urwaną nóżką. Zaraz go zobaczę. Na tym świerku wisiała sobie kamera HC900A 2.7K, której nie lubię. Już chciałem zwalić na nią winę, że nic nie nagrała. Ale tutaj rzeczywiście chyba nic nie było. Piękna okolica, babrzysko, żeby mieć pewność, że zwierzęta były. Rozsypałem kukurydzę, a kukurydza jest do tej pory. Czyli to nie wina kamery, po prostu nic tu nie przyszło przez tydzień. Także zabieram je stąd, nie będę jeździł taki kawał. Jedziemy gdzie indziej. W tym miejscu pojawimy się dopiero gdzieś w lutym. Tutaj przy samej leśnej drodze kolejny maślaczek. Na razie wszystkie zdrowe. Gdzieś tutaj jeszcze też rósł, syn mówi. O, nawet dwie sztuki. Ładnie schowane w korze. Rekreacyjnie udało się nazbierać tyle grzybków. Przy okazji zdejmowania fotopułapek. Sosik jeszcze się da zrobić. Także jak na 21 listopad nie jest źle. Widzimy się następnym razem. Oczywiście w lesie. Trzymajcie się, cześć.